Był człowiekiem, który błagał na kolanach, żeby Rosja nie pchała się do wojny.
Paweł Wieczorkiewicz,
On chyba dobił carat.
Marek Urbański.
Piękny i bestia.
Grigorij Rasputin, mnich, faworyt żony Mikołaja drugiego, cudotwórca, rzekomy agent niemiecki.
Muszę sprostować jedną rzecz. On jest mnich jak każdy z tu siedzących przy tym stole. Po prostu miał tą skłonność, ale miał i te wspaniałe dary, którymi obdarzała go natura. Ostatnio to przemknęło niezauważone przez polskie media. Ermitaż wykupił w Paryżu cudem ocalały w formalinie członek Rasputina dwadzieścia dziewięć centymetrów, więc miał możliwości, miał talenty zabawiania pań. Nie był żadnym mnichem, to bzdura.
Miał skłonności mistyczne, zresztą rzeczywiście mało wiadomo o jego latach wczesnych. Była to postać, która w zależności od światopoglądu słuchaczy, która odegrała bądź bardzo pozytywną, bądź szalenie negatywną rolę w historii. On chyba dobił carat, ze względu na to, że miał istotnie zdolność hamowania hemofilii, na którą chorował syn i następca tronu rosyjskiego. To otworzyło mu drogę na salony petersburskie, to otworzyło mu drogę do komnat cesarskich i to zagwarantowało mu nieograniczony niemal wpływ na żonę cara Mikołaja drugiego, która z kolei miała prawie nieograniczony wpływ na swego męża.
To wszystko racja, tylko całkowicie nie zgodzę się z tobą, bo ulegasz takiej dość prymitywnej publicystyce, propagandzie, historiografii wreszcie. Rasputin, który zamordował, zniszczył carat. Był człowiekiem, który błagał na kolanach, żeby Rosja nie pchała się do wojny. To zamordowało carat. Rosję zamordowali liberałowie, którzy tej wojny chcieli i liberałowie, którzy potem zaczęli szukać ofiary i znaleźli ją w biednym Rasputinie.
No może, ale weź pod uwagę, że w szesnastym roku Rasputin praktycznie decydował o obsadzie wszystkich ważniejszych funkcji w państwie. Nie bezinteresownie zresztą. Oczywiście fenomenu Rasputina nie sposób zrozumieć bez tego, że jeśli używamy czasami słowa dekadencja, to dekadencki w owym czasie tak naprawdę to nie był Paryż. Dekadencki był Petersburg i Moskwa.
I Moskwa.
Były to miasta dekadenckie do tego stopnia, że chyba porównać można je jedynie z Berlinem lat dwudziestych dwudziestego wieku.
Schyłkowym Rzymem proponowałbym.
Albo schyłkowym Rzymem. Był to jeden wielki dom wariatów. W ten sposób tylko zresztą rzekomy mnich, rzekomy pątnik do Ziemi Świętej mógł zdobyć taką pozycję, jaką zdobył. To, że nie on dobił Rosję, i tak i nie, z tym rzeczywiście częściowo się mogę z tobą zgodzić, ale gdyby nie Rasputin, nienawiść do cara chyba nie osiągnęłaby takiego stopnia, jaki osiągnęła w siedemnastym roku.
Ja myślę, ja tą nienawiść generowały środowiska liberalne, musiały znaleźć pretekst. Rasputin był pretekstem i o tyle się z tobą zgodzę. Był wygodnym pretekstem, żeby ośmieszyć, spotwarzyć, bo mawiano z absolutną bzdurą, że był kochankiem carycy, prawda?
Nie, to nieprawda, to o tym, o tym wiadomo, ale skompromitował ostatecznie, czy on, czy jego wytworzony przez opozycję obraz, ostatecznie skompromitował carat jako formację, co niepomiernie ułatwiło wydarzenia roku siedemnastego.
Zgodzić muszę. Z tym się zgodzić muszę, no i trochę żal.
No i trochę żal.
Piękny i bestia.